Czy zdarza się Tobie tak, że sugerujesz się podpowiedziami innych ludzi? To całkowicie naturalne, wszyscy tak działamy na zasadzie pewnego rodzaju uproszczeń. Są one dużym ułatwieniem naszego życia, powodują, że nie zastanawiamy się nad rzeczami, nad którymi zasadniczo nie mamy żadnego pojęcia, nie za dobrze się w nich orientujemy i pozwala nam to podejmować pewnego rodzaju decyzje, które sprawiają, że nasze życie staje się bardziej proste. Natomiast często zdarza się tak, że sugerujesz się pewnego rodzaju podpowiedziami, które należą do kategorii tak zwanych mitów z internetu. I dziś właśnie o tym w piątej części cyklu, który rozpoczął się już cztery tygodnie temu, na temat właśnie tychże mitów, które powodują, że niekoniecznie odnosisz sukces. A więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, co takiego powoduje, że prawdopodobnie zamiast sobie pomagać, to robisz sobie większą krzywdę, posłuchaj tego odcinka. Zapraszam. Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. Łukasz Dmytrowski.
Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type.
Cześć i czołem, witam ponownie w piątej części naszej pogawędki, która oczywiście ma skłaniać do myślenia, ma powodować, że będziesz coraz bardziej świadomie podchodzić do różnych spraw, bo to jest przede wszystkim kluczem do tego, co się dzieje, jeżeli chodzi o sylwetkę, jeżeli chodzi o zdrowie. I dzisiaj na temat porozmawiamy sobie taki, który pozostał, że tak powiem. Jak pięciobój, nasze życie składa się z wielu, a może nie z tak wielu, ale z takich pięciu kluczowych, zasadniczych elementów, czyli jest nim jak zwykle, jak to powtarzam, odżywianie, aktywność sportowa, regeneracja, jakieś życie zawodowe i życie pozazawodowe, czyli jakieś relacje, jakieś takie rzeczy niezwiązane z zarobkowaniem. I te wszystkie pięć dziedzin ma oczywiście ogromny wpływ na to, jak wygląda twoje ciało, twoja sylwetka, twoje myślenie, twoja głowa. Jak to wszystko się układa i jeśli o to wszystko zadbasz w odpowiedni sposób, jeżeli jeszcze nie wiesz jak, to wróć do tych poprzednich czterech odcinków i sobie odsłuchaj, tak żeby nie mieć żadnych wątpliwości, co należy zrobić, w jaki sposób podejść. Oczywiście można się ze mną nie zgadzać, można ze mną polemizować, można argumentami się wymieniać. I jeżeli ktoś rzeczywiście ma jakiś pomysł na to, jak to zrobić lepiej, to ja jestem zawsze otwarty na to, aby przyjąć do swojej wiadomości, że nie wszystko to, co mówię, jest zawsze końcem, że tak powiem, świata, tak? Tylko i wyłącznie argumenty, które przemawiają do ludzi, mogą działać. Jeśli takie masz, to chętnie się z nimi podziel ze mną tutaj, ja chętnie wysłucham i będę w stanie na pewno zaakceptować, że są jeszcze, jeszcze kolejne rzeczy, które można robić. Ale dzisiaj i w tych ostatnich czterech odcinkach chciałem tak bardzo bazowo porozmawiać na tematy podstawowe. Podstawowe. Pamiętaj, że to nie są jakieś mega zaawansowane rzeczy, o których ja tu opowiadam. To są wszystko rzeczy, o które jeśli nie zadbasz, to jak z budową domu, o której często opowiadam w taki sposób, że budując dom, co trzeba zrobić i mieć pewność, że idealnie położymy to, co będzie trzymało ten dom przez długie, długie lata, czyli fundamenty. No bo jeżeli nawalimy na tym etapie, no to późniejsze starania, czy to będzie dom z, ze złotymi klamkami, czy to będą różne jakieś inne cuda na kiju, to nie ma znaczenia, no bo będzie jakość tego miała wpływ, tego fundamentu, miała wpływ na całą resztę tego domu i choćbyśmy zakopali te fundamenty głęboko, one nie będą bezpośrednio widoczne, no to jakiś tam wpływ będą miały. Więc tak samo z tymi naszymi nawykami, z tymi naszymi zwyczajami, które składają się na nasze życie. Jeśli nie przemyślimy sobie tego w miarę dokładnie, nie zastosujemy tych podstawowych praw, reguł, które obowiązują nas wszystkich, bez względu na to, czy nam się tak wydaje, czy nie, to będziemy mieć z tym problem. Będziemy w pewnym momencie odpowiadać za te braki, które świadomie mniej lub bardziej wprowadzamy w nasze życie w postaci jakichś takich rzeczy, które rujnują nasze zdrowie i życie. I dzisiaj właśnie o takich rzeczach, które wiele osób uznaje za ważne, ale są to tak zwane mity, czyli coś, co powstało poprzez zlepek jakichś różnych prawd opowiadanych przez wiele osób, powtarzanych w kółko, gdzieś tam republikowanych na forach internetowych kiedyś, a dziś w Facebookach i różnych innych mediach społecznościowych i nie tylko, bo również tutaj winę ponoszą za to głównie media takie większe, jakieś takie stacje telewizyjne i tak dalej, gdzie zaprasza się bardzo wiele różnych gwiazd i nie zawsze są to osoby, które mają zbytnie pojęcie. Oczywiście nie mówię tu konkretnie nazwiskami, żeby ktoś się nie czepiał, ale niejednokrotnie, znaczy kiedyś, bardzo dawno temu, teraz już od dłuższego czasu nigdy nie zaglądam do telewizji, bo nie mam nawet telewizora, a co dopiero oglądać to wszystko, te telewizje śniadaniowe i tak dalej, to odradzam, bo tam właśnie krążyły różnego rodzaju półprawdy i takie rzeczy, które są właśnie powodem tego, że później ludzie stosują się do nich. Czyli takie właśnie rzeczy, na które nie warto zwracać aż tak dużej uwagi, a które wydają się w pierwszym momencie czymś takim, co no tak, to ma sens, nie no, serek z dużą zawartością białka, to jest fajna rzecz, tak, coś wczoraj usłyszałem. Oczywiście nie czepiam się tu konkretnej osoby, nie chcę, żeby to tak brzmiało, ale wszelkiego rodzaju tego typu zabiegi, które są takimi półśrodkami znowu, to jest no tak jakbyśmy chcieli beznadziejny fundament podratować troszeczkę i tam uklepać trochę ziemi z boku i powiedzieć, nie no, będzie jakoś się trzymać, nie? A potem przychodzi pierwsza poważniejsza jakaś e, próba czy test, nie wiem, zalanie tego domu w jakiś sposób. No i od razu widać, na czym stoimy, nie? Tak samo jest tutaj z tymi e, półśrodkami. Jest tego trochę, więc nie chcę od razu zaczynać, dlatego taki jak zwykle nieco rozszerzony wstęp do tego, o czym będę mówił, żeby było jasne, że nie chcę, nawet wymieniając jakiś konkretny przykład, czepiać się tu czegokolwiek w taki sposób, że jest to o, o tej konkretnej rzeczy odcinek, czy o jakiejś pełnej, pewnej gamie różnych rzeczy. Nie, jest to bardzo szeroko pojęty temat, na który należy zwrócić uwagę w swój własny, indywidualny sposób i przeanalizować swój sposób życia, swój styl życia, swoje nawyki pod kątem, czy ja nie robię czegoś takiego, czego przełożenie na moje realne efekty jest znikome. Na pewno wiele osób tutaj słyszało o tak zwanej zasadzie Pareto, czyli osiemdziesiąt dwadzieścia. Akurat w przypadku stylu życia nie jestem wielkim fanem tej zalety, tej zasady jako takiej, jeśli chodzi o stosowanie jej w stu procentach, ponieważ te dwadzieścia procent moim zdaniem często w życiu, w przypadku naszego zdrowia, to jest zbyt dużo i bardziej bym się skłaniał ku dziewięćdziesiąt dziesięć, a nawet dziewięćdziesiąt pięć pięć, ale w niektórych przypadkach, tak jak mój, jestem fanem zasady sto procent i wytłumaczę zaraz dlaczego. Bo najpierw powiem trochę o tym dla osób, które nie do końca rozumieją, czym jest ta zasada, na czym to polega. Chodzi o to, że zwykle w naszym życiu jakieś określone osiemdziesiąt procent, tak to sobie ten Pareto wymyślił, osiemdziesiąt procent rzeczy, które robimy, e, przepraszam, dwadzieścia procent rzeczy, które robimy, ma wpływ na pozostałe osiemdziesiąt, na, na osiemdziesiąt procent naszych wyników, czyli efektów, czy to w tym przypadku zdrowotnych, czy wizualnych. Aczkolwiek tutaj rzecz ta miała się, tyczyła się spraw bardziej biznesowych, jakichś takich właśnie obowiązków, zadań, które mamy na co dzień, które wedle tej reguły powinny się przekładać na naszą efektywność i docelowo możliwe, że nawet też na nasze zarobki, czy coś w tym stylu. Tak więc tutaj się nie rozbijało o nasze zdrowie. Gdy zastosujemy tę zasadę w naszym życiu prywatnym dotyczącym zdrowia, no to może być trochę inaczej, bo jeśli tylko poświęcimy się dwudziestu procentom tego, co najważniejsze, to oczywiście nie zrozummy źle, progres będzie niesamowity, bo często właśnie te dwadzieścia procent całego naszego takiego tak zwanego lifestyle'u, właśnie te dwadzieścia procent powoduje największe problemy, więc jest to dobry początek. Jeżeli jesteśmy na drodze naszej, dopiero zaczynamy i chcemy coś ogarnąć, jak to się mówi kolokwialnie, popularnie, to zacznijmy ogarnianie od tych właśnie dwudziestu procent, które wpływają na pozostałe osiemdziesiąt procent, na całość naszych wyników, ale może nam zabraknąć tych dwudziestu procent w naszych wynikach, o których zasada Pareto nie mówi, na które wpływ będzie mieć pozostałe osiemdziesiąt procent naszych aktywności. I tu leży, jak to się mówi, pies pogrzebany. No bo jeśli my nie zwrócimy uwagi na takie detale, które być może nie wydają się w pierwszym momencie bardzo istotne, ale rzeczywiście mają wpływ, bo nie są aż tak popularne, nie są aż tak seksowne, jak to się mówi, i ludzie często właśnie na pierwszy rzut oka myślą, nie no, nie jem regularnie, na pewno za, za mało śpię, za mało piję wody i te wszystkie rzeczy, które oczywiście nie mówię, że nie mają żadnego znaczenia. Każda z nich ma swoje znaczenie i nie wolno powiedzieć po tym odcinku, że o, Łukasz powiedział, że to nie trzeba patrzeć na regularność jedzenia i tak dalej. Na te wszystkie rzeczy trzeba zwrócić uwagę. Jest to tak bazowy poziom, że robi się z tego często, wiele osób tak robi, koniec już działań swoich, czyli docelowy efekt ma się osiągnąć, przepraszam, po tym, co prowadzimy, robiąc te kilka prostych, podstawowych rzeczy, czyli schodząc do regularności, jeśli chodzi o żywienie, skupiamy się tylko na regularności. A co w takim razie z pozostałymi aspektami żywienia, czyli jakością tego jedzenia, sposobem, w jaki przyjmujemy te pokarmy, miejscem, w którym spożywamy, szybkością tego jedzenia, skupieniem na jedzeniu. Tak wiele różnych czynników jakościowych wpływających na to, w jaki sposób przebiegnie trawienie i ogólnie nasze nastawienie do jedzenia, nasze, że tak powiem, zaangażowanie w ten proces, w analizę chociażby tego, co sami pochłaniamy, jak to się brzydko można powiedzieć mówi, to wszystko ma dużo większe znaczenie i być może u kogoś przełożeniem pierwszym tym Pareto będzie to, że zastosuje regularne posiłki i to już wprowadzi jakiś pewien ład, ponieważ jeżeli jesteśmy osobą, która w ogóle nie spożywa posiłków regularnie, to szanse są duże na to, że jemy za mało, tak? Za, potem jedząc ogólnie za mało przez cały dzień, spożywamy zbyt dużo w jednym takim posiedzeniu. I to też nie jest dobre. Można jeść za mało, ale za dużo, <laughs> czyli jedno i drugie naraz. Jak ktoś nie rozumie, o co mi chodzi, to zapytajcie. Aczkolwiek to jest bardzo, bardzo poważny problem, bo przyjmujemy ogólnie w ciągu dnia za mało energii, za mało związków odpowiednich, chemicznych, czyli makroelementów, mikroelementów i okazuje się, że na koniec dnia futrujemy się. W jednym posiłku przyjmujemy tam powiedzmy siedemdziesiąt pięć procent zapotrzebowania kalorycznego i to nie do końca z dobrych źródeł.
I nagle mamy duży problem, więc rozwiązując ten problem, wiele osób myśli, że wystarczy podzielić to na kilka posiłków. Nie zmieniamy tych podstawowych parametrów, które mają ogromne znaczenie, czyli chodzi tutaj nie tylko o ilość, bo wiele osób się skupia na ilości, ale chodzi też przede wszystkim o jakość tego jedzenia i sposób jego spożywania. To tyle, jeśli chodzi o odżywianie dzisiaj, bo oczywiście można byłoby ten temat drążyć, krążyć wokoło różnych innych aspektów, ale mam nadzieję, że zauważasz, o co mi chodzi, bo kolejną rzeczą, drugą są tak zwane właśnie sprawy związane z treningiem, bo ludziom również wydaje się, że jeśli już tylko zaczną ćwiczyć, no to wystarczy te dwa, trzy razy w tygodniu poćwiczyć i te zmiany nastąpią, tak? Często wyolbrzymiane są nasze wyobrażenia, wymagania związane z tym, co byśmy chcieli osiągnąć, bo wiele osób się nie zastanawia nad tym, jak trudno jest rzeczywiście zmienić sylwetkę tak na, na, w taki trwały sposób i w taki sposób, jaki wiele osób sobie, jak to można powiedzieć, wymarzyło, tak? Bo nie chodzi o to, żeby tylko i wyłącznie zrzucić parę kilogramów, co oczywiście jest bardzo korzystne, jeżeli chodzi o nasz układ metaboliczny, układ kostno-szkieletowy, bo będziemy dźwigać tego mniej, po prostu mniej te układy wszystkie się przemęczą. Ale bardziej mówię tutaj o takim już konkretnym rzeźbieniu sylwetki, gdzie ktoś tak na dobrą sprawę może powiedzieć, że nie ma już dużego problemu, nie jest jego problemem kosmiczna jakaś nadwaga, ale jednak trochę go tam męczy ta tkanka tłuszczowa, ten wystający brzuszek, te parę dodatkowych takich kilogramów, a szczególnie chodzi tu o tkankę tłuszczową najczęściej. I taka osoba mówi, no nie no, muszę coś z tym zrobić, ale zabiera się do tego w taki sposób, że no to tak trochę sobie pojeździ na rowerze, trochę pochodzi, gdzieś spacerki jakieś, oczywiście to wszystko jest potrzebne, to wszystko zmienia bardzo wiele, ale nie jest w stanie zagwarantować takiej dużej, dużej przemiany, ponieważ jest to taki, no tak jakbyśmy właśnie obsypali nasze fundamenty trochę piaskiem, nie? Taki, taki sposób, który nie gwarantuje.
Gwarantuje ostatecznego sukcesu, ponieważ naszym ostatecznym sukcesem będzie wybudowanie tego pięknego domu na porządnych fundamentach, a te zostaną utworzone, jeśli wszystkie elementy naszego domu znajdą się na miejscu, tak samo jak w naszym życiu. Ważne, ale nie do końca wystarczające elementy robić, czyli właśnie te, o których mówiłem, jakieś spacery, jakieś inne formy rekreacji, ale i również wdrożyć dość intensywny trening. Nie musi to być zaraz jakiś zajazd, nie musi to być nic ciężkiego, ale te trzy razy w tygodniu przydałoby się ten organizm zmotywować do cięższej pracy, bo wiemy doskonale, że dużo siedzimy w dzisiejszych czasach, dużo spędzamy czasu w pozycji nieruchomej, dużo stoją niektórzy, a to wszystko nie powoduje, że ten nasz organizm jest rozwijany w we właściwy sposób, że te mięśnie, że te stawy, wszystko pracuje tak jak należy. Tak więc z jednej strony mitem jest to, że wiele osób tylko i wyłącznie chce spędzać czas na siłowni i załatać cały problem poprzez dwie trzy godziny ćwiczeń, a z drugiej tym, którzy mają dość aktywny styl życia, są w miarę ruchliwi, ale jeszcze jednak mimo wszystko dużo czasu spędzają siedząc, no to brakuje tego intensywnego wysiłku, tak więc należałoby tutaj również i to pogodzić. No dobrze, myślę, że to na dziś wystarczy. W takim razie dzięki za wysłuchanie tego odcinka, no i zapraszam po więcej. Oczywiście namawiam gorąco do subskrypcji. Do usłyszenia.
Take you there.
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Po więcej zapraszam na stronę siła zdrowia kropka com.
Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?
Do usłyszenia!
Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?